Cześć! Dziś podzielę się przepisem na żeberka z kiszoną kapustą. Klasyczny przepis, typowo polski. Wspaniały przepis na rozgrzewające żeberka. Pierwsze, co potrzebujemy, to oczywiście żeberka, płat żeberek, który dokładnie myjemy, a także sprawdzamy, czy tutaj nie ma jakichś kawałków ostrych kości, ponieważ w momencie, kiedy były cięte, często zostają takie aż ostre bardzo, jak szpilki, jak igły kostki, które mogą nam potem w tych żeberkach zrobić krzywdę w ustach lub w żołądku. Dlatego dość dobrze trzeba to wymyć, wyczyścić, sprawdzić. Następnie tniemy na takie kawałki, w których znajdują się dwie kostki. Może być jedna, mogą być dwie, w zależności czy tu jest dużo mięsa. Jak jest dużo mięsa, to można zrobić kawałki takie pojedyncze. Tutaj akurat mięsa jest dużo na początku. Tu już mogą być podwójnie. Do tych kawałków żeberek dodajemy przyprawy. Łyżkę majeranku, łyżkę cząbru. W zależności od tego, czy chcemy, żeby to było trochę pikantne lub nie, paprykę ostrą od jednej łyżeczki do dwóch łyżeczek. Weźmy pod uwagę, że papryka też jest różna. Niektóre ostre papryki wcale ostre nie są, natomiast niektóre naprawdę potrafią dać kopa. Oprócz tego przeciśnięty czosnek albo bardzo drobno posiekany i trochę soli. Tutaj około łyżki soli. To wszystko teraz wymieszamy i zostawiamy na minimum 2 godziny w lodówce, ale najlepiej na godzin 12, czyli na przykład na noc. Zamarynowane żeberka poleżały sobie, u mnie 12 godzin i do następnego etapu będziemy potrzebowali naczynia żaroodpornego, w którym będziemy to wszystko piec, 1,5 kg mniej więcej kapusty kiszonej odsączonej z soku, 4 cebulki pokrojone w piórka i dosłownie garść przypraw: pieprz czarny, ziele angielskie, liść laurowy. Pierwsze co robimy, to jeszcze obsmażamy z każdej strony mocno te żeberka. Można oprószać je ewentualnie mąką, ale nie jest to absolutnie konieczne. Można obsmażyć tak. Mocno z każdej strony musimy te żeberka obsmażyć na gorącym oleju. Olej rozgrzewamy do 190 stopni.
Olej rozgrzany, jak mówiłem, minimum 190 stopni. Obsmażamy. Obsmażone elegancko żeberka. Czas na układanie. Pierwsze co robimy, to układamy kapustę na dnie. Na kapuście układamy żeberka. Można teraz przełożyć trochę kapustą jeszcze. Reszta żeberek. Cebulka. I jeszcze kapusta. A i w tym momencie tu jeszcze dobrze by było dać pieprz i resztę przypraw. Pieprz. Kilka ziarenek ziela. Kilka liści. I to wszystko przykrywamy jeszcze kapustą. O, szczelnie przykrywamy. I zalewamy to jeszcze szklanką wody. I ja jeszcze dodaję ten tłuszcz, który mi pozostał z obsmażania. W nim jest bardzo dużo smaku. I szklaneczka wody. Wstawiam to teraz do piekarnika. Najpierw na 200 stopni bez przykrycia. Po pół godzinie przykrywam, zmniejszam temperaturę do 100 stopni i trzymam tak godzinę, a na sam koniec na 15-20 minut jeszcze odkrywam i znów zwiększam temperaturę do 200 stopni. Pół godziny minęło, teraz przykrywam tutaj nasze żeberka z kapustą i na 100 stopni zmniejszam temperaturę. Minęła godzinka pieczenia w temperaturze 100 stopni, mniej więcej. Teraz odkrywam pokrywę i zostawiam na jakieś 15-20 minut jeszcze. Bez przykrycia w temperaturze 200 stopni. I żeberka gotowe. Klasycznie podane z ziemniaczkami. Smaczne, odchodzące od kości.
Można wyjąć kosteczkę, reszta jest nasza. Cebulka, kapustka. Super danie, prosty, banalny przepis.